Dobra, y, maszynka do cięcia styropianu to już jest chyba V trzy wersja. Y, co tu się zmieniło? Y, maszynka dosyć fajnie tnie, y, mocy na razie nie zmieniałem, ale mam problem z... Powstał tego typu problem, że mm, mam peszle przy ścianie. No i chciałbym styropianem dojść do końca. E, mianowicie tutaj do, do e, samej końcówki. I tak jak widzicie, y, mam peszelek. Tutaj w ścianie jest puszczony peszel. Y, tutaj piana poszła, tylko ja nie daję dużo piany. Y, przyciskam belkami, y, bo ona później i tak wyjdzie i tak. Jak mi gdzieś tam nie dojdzie, to, to i tak sobie później do uzupełniam. Ale co się stało tutaj w tej maszynce? Mm, mianowicie tak, tu na dół na prowadnicę poszły y, takie trzpienie, które są wyciągane. Nie wiem, czy to będzie widać tutaj, ale nie, raczej nie. Y, w każdym razie one są wyciągane. Y, można tam wkręcić zwykłego wkręta. Ustawione jest to tak, że y, stropian jest piątka, y, a tam mam wkręcone to na dwa centymetry, czyli tak naprawdę trzy centymetry ucinam, no bo mam też trzy centymetrowy peszel i wygląda to na chwilę obecną tak, że wystarczy podnieść prowadnicę, wysunąć sobie stropian na ile tam chcemy. W moim wypadku jest to też powiedzmy na trzy centymetry. Ja Wam to zaraz zademonstruję. Poproszę tylko syna, może nie aż tyle, ale o, trzy centy wystarczą. No i puszczam maszynę. Ona oczywiście dotnie to na trzy centymetry. Marcel, pójdziesz z tamtej strony? Pociągniesz za stropian? Dobra. E, tak, no i delikatnie ciągnij do siebie za stropian. Ciągnij, ciągnij do siebie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze kawałek naciągnij. Dobra, ucięło się. E, no i tak jak widzicie, e, dobra, daj stropian. Daj stropian, ja już pokażę. E, tak jak widzicie, została tutaj zrobiona taka faska, e, czyli trzy centymetry zostały ucięte, dwa zostały. No nie, może trochę więcej, no nie, nie ten, tak? No tu mi nie zależy na, na jakichś tam milimetrach, dziwnych sprawach, ale mniej więcej tak to zostało wycięte, taki ząbek, e, więc jeżeli kogoś to interesuje, można sobie obrócić tą krawędź, tamtą i porobić samemu stropian mm, z fazowaniem, żeby nie mieć mostków termicznych, tak? I zastanawiam się, czy e, tym sposobem nie ustawić tego równo piątki na dwa i pół centymetra i po prostu nie porobić sobie takich piórowpustów, e, fazowań takich w stropianie. Będę wtedy mógł e, go układać. <clears throat> Moim zdaniem tak, że e, no dałoby to radę zrobić tak, żebym miał, e, nie miał mostków termicznych na stropianie na górze, czyli na zakładkę, nie? No, trzeba by trochę pokombinować, jak to zrobić, ale wydaje mi się, że gdybym to w całych płaskach, paskach kładł, od początku do końca dałbym radę to tak zrobić. Na razie mi się to fajnie sprawuje. E, no i tyle. Lecę do łazienki, e, układać już stropian. Trzymajcie się. Siema.